Katarzyno, jesteśmy na uroczystej premierze najnowszej książki pod nazwą Podręcznik dobrych praktyk branży beauty. Oczywiście ty jesteś jedną z redaktorek wraz z Iloną Adamską, jeżeli chodzi o dany najnowszy projekt. Powiedz, kiedy zrodził się pomysł, aby jednak wydać daną książkę i zaprosić oczywiście do niej przede wszystkim czy to fachowców, czy osoby, które prowadzą od wielu lat, czy to salony beauty, czy innego rodzaju na przykład świadczą usługi w tej branży.
Pomysł, żeby wykreować takie wydawnictwo, ponieważ jestem pomysłodawczynią tego projektu, zrodził się po kilkunastu latach pracy z kobietami w branży beauty i zauważyłam, że brak im wzoru do naśladowania, brak im inspiracji. Często są dziewczyny, które dopiero zaczynają swoją karierę i one naprawdę nie mają się od kogo tego nauczyć, bo w szkołach ich nie uczą, jak prowadzić gabinet, tylko jak po prostu robić zabiegi na twarz.
A ile czasu trwało przygotowania, jeżeli chodzi o samo wydanie książki? Oczywiście mam na uwadze tutaj od samego początku, czyli zaproszenie uczestniczek do wzięcia udziału w projekcie, do samego momentu, kiedy już książka fizycznie wyszła z drukarni.
No przyznam szczerze, że to było dość długo, bo ponad rok. Najpierw trzeba było znaleźć chętne panie. Oczywiście nie wszystkie były chętne, bo bały się projektu. Bały się, że nie są w stanie przekazać wiedzy, którą mają, ale jeszcze o tym nie wiedzą, więc trzeba było je do tego przekonać. Potem były sesje, były korekty, była okładka, więc no ponad 12 miesięcy.
A z tego co wiem, do danego projektu zaprosiłaś wraz z Ilonką ponad 100 osób, a tylko 30 parę osób zgodziło się jednak podzielić się swoimi uwagami, spostrzeżeniami, oczywiście zdradzić rąbek tajemnicy, jeżeli chodzi o prowadzony biznes w branży beauty.
Tak, rzeczywiście miałam problem, dlatego że no, kobiety w Polsce nie wierzą w siebie, w swoje możliwości, nie wierzą w siebie. No i tutaj miałyśmy rzeczywiście duży problem, żeby je przekonać.
Jeżeli chodzi o ostateczny wzór właśnie samej tej okładki, kto tak naprawdę przygotował daną okładkę, kto oczywiście brał udział, jeżeli chodzi o fotografów, co do samej sesji fotograficznej, bo z tego co wiem, to jednak etapowo ta książka była przygotowywana przez cały ten rok.
Tak, oczywiście, bo to jest ogromny zespół ludzi. Tutaj właśnie podziękowania dla Eweliny Salwuk-Marko, która jakby przelała na papier mój pomysł, bo chciałam, żeby to była babka w turbanie, może z maską, taka patrząca może w lustro i przekazałyśmy to razem z Ilonką i właśnie Ewelina zrobiła rewelacyjną okładkę. Myślę, że wpisuje się w projekt idealnie.
I ostatnie pytanie, czy dana książka będzie ogólnodostępna w Polsce, czy każda osoba zainteresowana nabyciem jej będzie mogła to uczynić oraz gdzie można ją będzie zamówić lub kupić?
Jak najbardziej ona jest ogólnodostępna, zeszło nam już 1000 egzemplarzy, więc super, bo dopiero od 7 dni jest w sprzedaży. Mamy sklep Imperium Kobiet, więc na Imperium Kobiet w sklepie można sobie ją online zamówić.